Nigdy się z tym wami nie dzieliłem, więc zapraszam na Tattoo Tour.
Korzystając z okazji, że jestem na kolejnej sesji największego i najbardziej bolesnego tatuażu, jaki kiedykolwiek robiłem. Sorry mama i tata, kocham was. Ten piece of art, który wspólnie razem przygotowaliśmy, robią moje ziomalki Oli w jej studio, Gomora Studio na Saskiej Kępie w Warszawie. Narysowała wizję mojego tatuażu i co uważam za najważniejsze, potrafiła go wkomponować pomiędzy inne 15 dziar, które już na sobie miałem.
Na start nawet dostałem klapeczki, żeby było miło.
Rewind, wracamy do Tattoo Tour. Mój pierwszy tatuaż dzień po 18, mandala. Matching tattoo z siostrą. Dziwne, że nie zszedł po 7 latach. Bird Cage. Mucha, która niestety zbyt wiele razy została uderzona w formie żartu, że mucha ci siedzi i mi się niestety rozmyła. Mój ulubiony tatuaż Sekrotki. Wstęga Love Forever, tatuaż na wzór tatuażu Johnny'ego Deppa. Po prostu chainy. Kotwica jak Popeye, sink or swim, motto życiowe. Tutto passa, wszystko przemija. Jaskółka i kolejny tatuaż robi mi Anders Grant. Czyli najlepiej wytatuowany ziomal Tumblra, Pinteresta, Instagrama. Matching pin z Gabi. Cytrynka na pamiątkę życia rok we Włoszech. Gałązka oliwna po przebiegnięciu maratonu w Atenach oznacza rywalizację fair play. I kilka po prostu ładnych tatuaży, które nie mają w ogóle znaczenia, bo znaczenie niektórych tatuaży to po prostu fakt, że w danym momencie miałeś za dużo pieniędzy, a twój tattoo artist akurat miał wolno. Specjalizuje się w anatomii, wężach, architekturze i symetrycznych tatuażach. I ogarnijcie te detale i cieniowaniem. 10 godzin tatuowania, dwie sesje i kończymy z takim efektem. Check this shit out! Jak lubisz dobrze wyglądać gościu, to wpadaj do Oli, do Gomora Studio. My już siedzimy nad kolejnymi projektami.